Drodzy Państwo, gratulujemy zawodnikom ukończenia dystansu krótkiego. Serdecznie gratuluję, serdecznie zapraszam do pobierania medalów, serdecznie zapraszam do pobierania wody od naszego sponsora firmy Wysowianka oraz e, jogurtów naturalnych. E, oczywiście od naszego jednego ze sponsorów, który jest z nami rokrocznie. Oczywiście, oczywiście Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Skale ufundowała dla Państwa jogurt naturalny, który czeka na samej mecie, dokładnie za strefą wody. Także kto z Państwa ma ochotę na jogurcik, serdecznie zapraszam. Kto ma ochotę na posiłek regeneracyjny, na końcu tego gardła biegowego czeka na Was catering. Dzisiaj gotowany na żywo, serdecznie zapraszam. Kto ma chęć, kto ma ochotę.
E, pierwszy Nordic? Nie.
Drodzy Państwo, pierwszy zawodnik Nordic Walking, Wojtku Piona. Za Wojtkiem z numerem cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt jeden na mecie Michał Piona.
Panu można zgłosić też na losowanie do do mety?
Tak.
Numerek tysiąc dziewięćset jeden.
Drodzy Państwo, Wojtek i Michał to dwóch pierwszych zawodników, którzy kończą dzisiejszy występ Nordic Walking na dystansie krótkim. Czekamy na trzeciego zawodnika Nordic Walking. Powoli e, zbiegają do nas zawodnicy dystansu krótkiego. Drodzy Państwo, ostatnie sto metrów i przed nami trzeci zawodnik Nordic Walking na dystansie krótkim. Ostatnie siedemdziesiąt metrów. Ostatnie pięćdziesiąt. Drodzy Państwo, przed nami trzeci zawodnik Nordic Walking na dystansie krótkim z numerem cztery tysiące dwadzieścia sześć. Melduje się na mecie Mariusz Piona. Mamy trzech pierwszych zawodników. Za Mariuszem czwarty zawodnik, ostatnie pięćdziesiąt metrów. Dawaj, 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 dawaj. Drodzy Państwo, na miejscu czwartym zawodnik z numerem cztery tysiące pięćdziesiąt siedem Jacek. Przed nami, drodzy Państwo, pierwsza z kobiet, Agnieszka, w klasyfikacji generalnej dystansu krótkiego Nordic Walking w tym momencie przekracza granicę linii mety. Pięcioro zawodników oraz jedna zawodniczka już w tym momencie są na mecie. Drodzy Państwo, drodzy zawodnicy, zawodniczki, serdeczne gratulacje.
czterdzieści trzydzieści? Kobieta? Tak.
Kolejny zawodnik Nordic Walking, cztery tysiące pięćdziesiąt dziewięć, Adam Piona. Gratulacje dla zawodników. Ostatnie, drogie kobiety, pięćdziesiąt metrów. Zostało wam już tylko dystansu krótkiego. I jest już pierwsza na mecie kobieta Nordica na dystansie krótkim. Widzę kolejnego dżentelmena, który właśnie zmierza do nas. Zostało mu ostatnie siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów. Ostatnie siedemdziesiąt, pięćdziesiąt metrów dzieli go już od granicy mety. Chodź, chodź, chodź do nas. Coraz więcej zawodników, coraz więcej zawodniczek dystansu krótkiego, zarówno Nordica, zarówno e, biegu już jest wśród nas. cztery tysiące czterdzieści pięć. Mariusz, gratulacje. A za Mariuszem z numerem cztery tysiące trzydzieści sześć. Piątka dla ciebie. Drodzy Państwo, przed nami druga kobieta.
Tak jest, ostatnie pięćdziesiąt metrów. cztery tysiące dwanaście Piotr, gratulacje. A za Piotrem jako druga melduje się na mecie z numerem cztery tysiące sześćdziesiąt. Jak zawsze piona, Joasiu, gratulacje, jesteś druga. Drodzy Państwo, kątem oka już widzę, dochodzi jednoznacznie do nas zawodniczka Nordic Walking, która melduje się na miejscu trzecim klasyfikacji generalnej. Drodzy Państwo, za Joasią na pudle będzie znajdować się zawodniczka z numerem cztery tysiące trzynaście. A jej imię to Lux Torpeda. <laughs> Jej imię to Katarzyna. Serdeczne gratulacje. Katarzyna jest trzecia. Lux Torpeda. Mamy trzech, e, trzy zawodniczki już na mecie dystansu krótkiego Nordic Walking. Mamy e, kilkanaścioro zawodników e, dystansu krótkiego również w klasyfikacji generalnej Nordic Walking na dystansie krótkim. Ja zatem podchodzę do naszego niezastąpionego Przemysława od naszego protimera i już wiem, i już mam. Jako pierwszy Karłowski Wojciech z miejscowości Szyce. Czas to czterdzieści dwie minuty i czterdzieści sześć sekund. Florek Michał z Krakowa, czterdzieści dwie minuty pięćdziesiąt osiem sekund. Paździora Mariusz z Wadowic z czasem czterdziestu czterech minut i trzydziestu ośmiu sekund. Pierwsza kobieta, Puskarz Angelika z Balic, czterdzieści cztery czterdzieści jeden. Gratulacje, prawie pudło. Jako druga Marońska Monika z Krakowa, czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Oraz na miejscu trzecim zamykająca pudło Suska Katarzyna z Wadowic z czasem czterdziestu siedmiu minut i dwudziestu dziewięciu sekund. Drodzy Państwo, trzynaścioro zawodników jest już na mecie Nordica. Serdecznie zawodnikom i zawodniczkom gratuluję, gratulacje tego, że przeszli, przebiegli już ten dystans krótki. Powoli e, będziemy przygotowywać się na zawodników dystansu średniego, bo na zegarach mamy pięćdziesiąt cztery minuty po godzinie dwunastej.
Za zawodnikami dystansu średniego oraz długiego dokładnie minęły pięćdziesiąt cztery minuty. Za zawodnikami Nordic Walking dystansu średniego pięćdziesiąt minut. Drodzy Państwo, pierwszy zawodnik z dystansu średniego, numer tysiąc sto trzydzieści trzy, Łukasz na mecie. Tak jak mówiłem, tak jak czułem właśnie po swoich kościach, że biegnie dystans średni już powoli do nas, więc zgadzałoby się to z moim wewnętrznym zegarem konferencjersko-spikerskim. pięćdziesiąt pięć minut za zawodnikami, już yy, za nimi kolejna zawodniczka dystansu krótkiego. Kolejne zawodniczki dystansu Nordic Walking, dystansu krótkiego powoli dochodzą do nas, bo nie można powiedzieć, że dobiegają, byłoby to niezgodne z przepisami, które obowiązują w chodzie Nordic Walking. Jest pierwszy zawodnik z numerem tysiąc sto trzydzieści trzy, a jego imię to Łukasz i on jako pierwszy zajmuje szczyt pudła. A to pudło będziemy dla Państwa honorować o godzinie piętnastej. Również o godzinie piętnastej będziemy dla Państwa rozlosowywać nagrody od naszych sponsorów. Wszystkim zawodnikom, zawodniczkom serdeczne gratulacje. Dziękuję, że do nas przybyliście, przybyłyście. Zapraszamy oczywiście na posiłek regeneracyjny. Zapraszamy na ochłodzę, ochłodę od naszych sponsorów, od Wysowianki, a jeśli ktoś z Was potrzebuje mocniejszego schłodzenia, to do piwowarowni. Drodzy Państwo, tysiąc osiemset, tysiąc czterdzieści siedem, Piona jako drugi zawodnik dystansu średniego jest już z nami. Raz jeszcze przypomnę, Nordiki na dystansie krótkim: Karłowski Wojciech, Florek Michał, Paździora Mariusz. To pierwsza trójka naszych dżentelmenów i piękne trzy kobiety. Puskarz Angelika jako druga, Marońska Monika oraz trzecia Suska Katarzyna. Zamyka to pudło Nordika. Mamy już dwójkę zawodników na dystansie średnim. Czekamy na trzeciego zawodnika oraz pierwszą zawodniczkę dystansu średniego.
Adrian, idę do auta na chwilę. Dobrze. Dobra?
Drodzy Państwo, przed nami trzeci zawodnik dystansu średniego, zamykający tym samym pudło z numerem tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden jako trzeci piona. Więc mamy pierwsze trzy miejsca dystansu średniego dnia dzisiejszego, tych e, szczęśliwych siódmych już pereł w Skale. Jak zawsze je rozpoczynamy. Nieco inna kolejność kolejnych zawodów, bo już za miesiąc spotykamy się wyjątkowo w miejscowości Wapienne, będącym najmniejszym uzdrowiskiem w Polsce. Tam impreza dwudniowa dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja. Spotykamy się w Wapiennym. Naszą obecność możemy potwierdzić na pewno w niedzielę. W sobotę to pięćdziesiąt kilometrów, które czeka na zawodników. Drodzy Państwo, czwarty zawodnik dystansu średniego w tym momencie właśnie przekracza linię mety.
Chcesz punkt kontrolny długi? Chcesz długi punkt kontrolny? Tylko żebyś mi się nie dał do dekoracji. Tak, bo raz tak, coś tam, coś tam raz.
Drodzy Państwo, przed nami jest i oto piąty zawodnik dystansu średniego z numerem tysiąc siedemdziesiąt dziewięć, Adam Piona. Gratulacje. Adamie, jak się biegło?
Spoko.
Co robisz na co dzień, powiedz mi? Poza tym, że wy, pra, prawie wygrywasz już dystans średni. Jesteś piąty dzisiaj, więc...
Uczę w szkole.
O, jesteś nauczycielem, czyli zamiast strajkować, to wolisz biegać.
Zobaczymy jutro. Ostatnie rozmowy dzisiaj.
Co przewidujesz?
Że się dogadają.
Ja myślę, że zawsze w Polsce wszyscy się dogadują, nie?
<laughs>
Serdecznie gratuluję Ci piątego miejsca. Powiedz mi, jak często trenujesz jeszcze?
Dwa, trzy razy w tygodniu.
I wystarczy, drodzy Państwo, żeby zdobyć piąte miejsce na dystansie średnim. Serdecznie wszystkim Państwu gratulacje. Zapraszamy po odbiór e, oczywiście posiłku regeneracyjnego. No nie. Dzień dobry, dzień dobry, jak żeście miło spotkać. Jak się dzisiaj szło?
Ciężko, ciężko, no Nie dałam rady.
Ale czyli rozumiem, widzę cię teraz częściej na swoich zajęciach, żeby był jeszcze lepszy wynik.
No muszę do ciebie na rowerki przyjść.
Serdecznie zapraszam, serdecznie gratuluję. Kolejni zawodnicy. Jakżeż miło zobaczyć piękne i znajome twarze, które na co dzień spotykam na swoich salach podczas zajęć grupowych. Dzień dobry. Kolejny zawodnik tysiąc sto siedemdziesiąt właśnie w tym momencie na mecie dystansu średniego. Punkt kontrolny długi, tak. <laughs> Przemek e, trzy razy bezpiecznie mówi, że punkt kontrolny, ależ oczywiście, ależ tak. Drodzy Państwo, przed nami pierwszy e, punkt kontrolny dystansu e, długiego. Spodziewamy się jako pierwszego Kawika Tomasza z Krakowa, jako drugiego Przemysława Bienia z miejscowości Ryglice oraz e, Wojnarowskiego Piotra z miejscowości Łącko. Jako pierwsza na punkcie kontrolnym znalazła się na Bielec Magdalena z miejscowości Mircze. Druga jest Przygoda Ula. To punkt kontrolny. A więc, drodzy Państwo, mamy e, już wiedzę na temat tego, kto prawdopodobnie przekroczy jako pierwszy linię mety. E, z punktu kontrolnego wiemy, że zawodnicy jako pierwszy na punkcie kontrolnym w dystansie długim Kawik Tomasz z Krakowa, czterdzieści jeden minut szesnaście sekund, czyli prawie dwadzieścia minut temu. Drodzy Państwo, za zawodnikami